Dzień dobry, serdecznie witam. Dzisiaj chciałem powiedzieć Państwu, dlaczego warto mieć fotowoltaikę. Wiem, że wielu z Was uważa, że jest to nieopłacalne i drogie. Inni myślą inaczej, ale ci inni już mają założoną fotowoltaikę. Ja chciałem się zająć tymi ludźmi, którzy uważają, że to się nie opłaca. Po pierwsze, dlaczego to jest najlepszy biznes? Ponieważ każdy z nas i tak musi płacić za energię elektryczną. My ją musimy kupować, w związku z tym najlepiej by było, gdybyśmy ją kupowali sami od siebie. Gdybyśmy my mieli po prostu możliwość produkcji prądu, który i tak musimy regularnie kupować i za niego regularnie płacić. Oczywiście nie musimy od razu mieć pełnej produkcji własnego prądu, żeby w 100% zabezpieczyć dostawy tej energii. Wystarczy, że będziemy mieli 20-30% tego, co zużywamy, a i tak nasze rachunki zmaleją o te 20 czy 30%. Czy 20-30% to dużo? Zależy dla kogo, ale myślę, że jeżeli mamy coś za darmo, to warto z tego skorzystać. Dlaczego za darmo? Ponieważ jest dofinansowanie. Jeżeli naprawdę nie chcesz mieć fotowoltaiki, a masz dom, to pomyśl sobie, że warto założyć u siebie 1 do 2 kW. To jest niedużo. Za 2 kW zapłacimy około 12 tysięcy złotych plus VAT. Ale mamy 5 tysięcy ulgi, a od pozostałej kwoty możemy odjąć podatek dochodowy. W przypadku 1 kW cena będzie dużo, dużo niższa. Z każdego kilowata modułów w ciągu roku wyprodukujemy gwarantowane 1000 kWh energii elektrycznej. Tutaj zrobiłem zestawienie z moich 4 lat i proszę zobaczyć, z każdego kilowata w piku, czy kilowata w szczycie, tak nazywa się moc w panelach fotowoltaicznych, w modułach fotowoltaicznych, w ciągu roku wyprodukowałem 1042 kWh energii elektrycznej, w następnym roku 1145, w kolejnym 1081 i w ostatnim 2020 1107 kWh energii elektrycznej. Czyli to się sprawdza. Oczywiście w poszczególnych miesiącach roku ta produkcja jest różna. W sumie, nieważne w jakim stylu, uzyskamy ten gwarantowany 1000. Tutaj pokazałem Państwu, jak wygląda produkcja zgodnie z symulatorem na stronach Unii Europejskiej dla Rzeszowa. Tutaj widzimy niebieskie słupki, to jest to, co przewiduje dla mnie program sponsorowany przez Unię Europejską, a na czerwono narysowałem, jaka faktycznie średnia produkcja w danych miesiącach wyniosła u mnie w domu. Tu z kolei pokazuję, jaka była najgorsza minimalna produkcja w ciągu tych ostatnich 5 lat, a jaka była maksymalna produkcja w ciągu tych ostatnich 5 lat. Widzimy, że jest spora różnica w poszczególnych miesiącach, ale to jest właśnie porównanie między innymi roku 2017 do 2018. Czyli już wiemy, że kupując 1 kW w piku paneli fotowoltaicznych, uzyskamy z niego 1000 kWh energii elektrycznej.
Nie jest to dużo, ale mniej więcej da nam 20 do 30% energii, którą zużywamy we własnym gospodarstwie domowym. Druga oszczędność to jest zmiana taryfy z G11 na G12W. Skorzystałem ze strony PGE, gdzie mamy podane ceny dla taryfy G11. To są już ceny z podatkiem VAT. G12, G12W. Tutaj widzimy, w jakich godzinach obowiązuje strefa dzienna i strefa nocna. Tutaj mamy pokazane grupę taryfową G11. Tutaj pokazałem, jaka jest sumaryczna cena taryfy G11 dla PGE Rzeszów. Ona składa się z PGE Dystrybucja i PGE Energia. Za dystrybucję płacimy od 25-26 groszy w taryfie G11, a w taryfie G12W 31 groszy w taryfie dziennej i tylko 6 groszy w taryfie nocnej. A jeżeli chodzi o energię elektryczną, płacimy za nią 37 groszy w taryfie G11 i 43-44 grosze w taryfie G12W w dzień i 31 groszy w taryfie G12W w nocy. Po zsumowaniu tych dwóch wartości otrzymaliśmy już z podatkiem VAT 63 grosze w przypadku całodniowej opłaty za energię elektryczną i 75 groszy za taryfę zużywaną w dzień i tylko 37 groszy za taryfę zużywaną w nocy. Różnica jest 19-20% większa opłata za taryfę dzienną, a minus 41% taniej za zużywany prąd w taryfie nocnej. Mamy droższy prąd w taryfie G12W w dzień, ale proszę zobaczyć, tak wygląda zużycie energii elektrycznej u mnie w domu. Tu mamy poszczególne dni tygodnia, piątek na zielono to jest zużycie energii. Tu pojawia nam się kolor pomarańczowy, który wskazuje na produkcję energii przez moje panele fotowoltaiczne. Produkcja odbywa się w godzinach od 7 do 17, a taryfa dzienna jest od 6 do godziny 13 i od 15 do 22. Tu mamy podane godziny. Zobaczcie, tak naprawdę w domu największe zużycie prądu jest między godziną 17 a 22, 23. Przez resztę dnia i nocy zużycie prądu nie jest wysokie, czyli możemy powiedzieć, że ta taryfa dzienna, ta taryfa dużo droższa, czyli w taryfie dziennej mamy własną produkcję energii elektrycznej. Będziemy musieli płacić tylko za taryfę nocną. W weekendy mamy tylko taryfę nocną. Znalazłem również ciekawy artykuł na pieniądzepodkontrolą.pl, gdzie autor Sprawdza, czy opłaca się przejść z taryfy G11 na inną taryfę dla zwykłego biorcy prądu, takiego bez fotowoltaiki. On tutaj rozpisuje poszczególne ceny energii elektrycznej, sprawdza, jak u niego wygląda zużycie energii w ciągu doby i stworzył taką tabelkę. Widzimy z tej tabelki, że w jego przypadku opłaty za prąd w taryfie G11 zawsze są wyższe niż gdyby miał taryfę G12 lub G12W. W większości przypadków taryfa G12W jest tańsza, jest tu tylko jeden wyjątek. Innogy ma taryfę G12, wyszłoby mu taniej niż w taryfie G12W. Ale widzimy, że i bez fotowoltaiki opłaca się taryfa G12W. Rozumiem, że nie interesuje Was przychodzenie jakichś akwizytorów do domu i inne rzeczy, ale warto dowiedzieć się, jaka faktycznie cena instalacji fotowoltaicznej by dotyczyła naszego gospodarstwa domowego. Dlatego też jest taka apka Moje PV, gdzie po prostu wystarczy wpisać poszczególne swoje dane. Oczywiście możecie podać nieprawdziwe dane odnośnie adresu i telefonu. Następnie musicie zrobić zdjęcia swojej faktury za prąd, budynku, dachu z kilku różnych miejsc oraz licznika prądu, licznika energii elektrycznej i na podstawie tego otrzymacie bardzo dokładną wycenę waszej instalacji fotowoltaicznej. Nikt was nie odwiedzi, nikt wam nie będzie zawracał głowy. Otrzymujecie niewiążącą wycenę, ale bardzo już szczegółową. Oczywiście są też inne strony tego typu w internecie, ale myślę, że tutaj dzięki temu, że wysyłacie te zdjęcia, uzyskujecie już jakby bardzo rzetelną i dokładną wycenę. Serdecznie dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że przekonałem Was, że warto założyć u siebie nawet bardzo małą instalację fotowoltaiczną o mocy 1 kW w piku lub 2 kW w piku, ponieważ da już to konkretną dużą oszczędność, a ta instalacja będzie mała. To jest maksymalnie 5-6 paneli fotowoltaicznych.